Relację oglądają Państwo dzięki współorganizatorom turnieju, którymi byli Urząd Miasta Grudziądz, Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego, Klub GTŻ Grudziądz.
I proszę Państwa, jesteśmy z powrotem w Grudziądzu po krótkiej przerwie. 13. bieg, który już da w tej chwili odpowiedź na to, na potwierdzenie właściwie tych moich słów, o tym, co mówiłem przed chwileczką. Buczkowski w białym, Brzozowski w żółtym kontra Klaus Wissing w kasku czerwonym, Mats Corneliussen w kasku koloru niebieskiego. Wystarczą tutaj 3 punkty, a więc remis do tego, aby cieszyć się z wygranej. Bo nawet jeżeli para Staszek i Mroczka wygra 5-1 swój ostatni wyścig, to będzie miała punktów 20, a 21 wobec remisu w tym wyścigu mieliby właśnie Buczkowski i Brzozowski. Jeszcze zwleka Klaus Wissing, ale już podjeżdża pod taśmę i cała czwórka za chwileczkę znieruchomieje, zielone światło zostanie zapalone. Jedziemy! Kto najszybciej, a więc jednak potwierdzenie. Buczkowski i Brzozowski kapitalnie są z przodu, teraz stara się tam w kasku czerwonym. Klaus Wissing ponownie upada. To już jest jego drugi upadek na tym torze. Pozbierał się jednak szybko. On już nie będzie kontynuował zawodów. Stara się tam Mats Corneliussen nieco pojechać z zębem, aby wyprzedzić prowadzącą parę. Brzozowski i Buczkowski. Teraz orientował się w kasku koloru żółtego Kamil Brzozowski, że jednak Corneliussen jest bardzo blisko i wypadałoby przyspieszyć, a bawi się jazdą Krzysztof Buczkowski na jednym kole, na prostej, już kapitalnie do mety. Bezsprzecznie najlepsza para dzisiaj na torze w Grudziądzu. A więc mamy potwierdzenie, mamy zwycięzcę po rundzie zasadniczej. Krzysztof Buczkowski 3, Kamil Brzozowski 2.
Jeden punkt Mats Corneliusen. No i to oznacza, że po 5 biegach Buczkowski ma na swoim koncie 14 punktów, Kamil Brzozowski 9 z kolei, Klaus Wissing 3, a Mats Corneliusen uzbierał 6 oczek. A na Państwa ekranach Krzysztof Buczkowski i Kamil Brzozowski. Jeszcze jedna świeca. No i brawo od kibiców, którzy dzisiaj przyszli na tor przy ulicy Hallera. Myślę, że im także tutaj należą się wielkie słowa uznania, bo po tak fatalnym sezonie znaleźć ochotę jeszcze tutaj na to, żeby przyjść na stadion, no to naprawdę trzeba mieć w sobie ogromną ilość samozaparcia, no i być prawdziwym kibicem, który jest drużyną na dobre i złe. My skupmy się na razie na tym biegu numer 14. Grzegorz Knap w czerwonym, Roni Jamroży w kasku niebieskim. To jest para, przeciwko której pojadą Mariusz Puszakowski i Krzysztof Słaboń. Słaboń 2 wykluczenie, defekt 0, a więc tendencja spadkowa. Natomiast z kolei Mariusz Puszakowski tylko raz się pomylił w biegu numer 9, kiedy przywiózł jeden punkt. I dla nich to jest przede wszystkim walka o podium. Natomiast Grzegorz Knap i Roni Jamroży najsłabiej dzisiaj. Jak na razie i wygląda na to wszystko, że będą na ostatniej pozycji, chyba że w tym biegu coś wymyślą. Jednak para z Gniezna najszybciej, chociaż teraz ładnym atakiem popisał się w kasku czerwonym Grzegorz Knap. Knap jest drugi z przodu. Nie kto inny jak Mariusz Puszakowski, teraz ostro Krzysztof Słaboń pod Grzegorza Knapa, a Roni Jamroży znowu problemy z motocyklem. Nie wiem, co dzieje się z tym zawodnikiem dzisiaj. Zupełnie nie ma ochoty jechać, nie ma ochoty walczyć. No uważam, że skoro nie miał ochoty przyjeżdżać, to Mógł tych zawodów w ogóle nie rozpocząć. Chętny był Denis Gizatulin, żeby tutaj pojechać w Grudziądzu dzisiaj, bo przypomnę, że jechał w Toruniu tam krajowy Puchar Europy. No i na razie 5-1 prowadzi Start Gniezno, tak się to nam wszystko zakończy. 3 punkty. Puszakowski 2 punkty. Krzysztof Słaboń 1 oczko, Grzegorz Knap, ale myślę, że Knap pomimo tego, że dzisiaj tylko 6 punktów, nie można odmówić Grzegorzowi ambicji i jazdy do końca. Tak więc, proszę Państwa, Mariusz Puszakowski ma 13 punktów, Krzysztof Słaboń 4, to daje 17 punktów jak na razie. Natomiast Grzegorz Knap zdobył 6 oczek, Roni Jamroży tylko jedno, a to powoduje, że jest ta, proszę Państwa, para na miejscu szóstym ostatnim, to już wiemy. Tomek Chrzanowski na czerwono, na niebiesko Marcin Jędrzejewski. Natomiast gospodarze na biało Staszek, na żółto Artur Mroczka. No i zobaczymy, proszę Państwa, kto tutaj stanie na podium. My po tych 15 biegach będziemy jeszcze mieli dwa wyścigi dodatkowe, ale o nich za chwileczkę. Na razie skupmy się na tym, co na torze w Grudziądzu teraz. Szybko dosyć te zawody, za 10 piąta już mamy. W tej chwili patrzę na zegarek. A rozpoczęły się przecież 20 po 15. Taśma w górze, dobrze. Paweł Staszek.
Dobrze Artur Mroczka, ale pogubili się Grudziądzanie na wejściu z tego wirażu. Wydawało się, że Staszek tam nabierze prędkości po zewnętrznej. Tak się jednak nie stało. Z przodu jest w kasku czerwonym Tomek Chrzanowski. Drugi Artur Mroczka, trzeci Paweł Staszek, czwarty Marcin Jędrzejewski, a więc remisowo. To wystarcza do tego, aby być, proszę Państwa, na drugim stopniu podium. Bardzo blisko Chrzanowskiego Mroczka, teraz przy krawężniku jak przyklejony. Do kredy odjechał teraz popularny Chrzanek. Jest pierwszy, prowadzi, drugi Mroczka, trzeci jedzie Staszek, zrezygnował już z jazdy Marcin Jędrzejewski. A z przodu bez zmian. Myślę, że Tomek Chrzanowski będzie w stanie już dowieść te 3 punkty do mety. Tak też się dzieje. 3 punkty Chrzanowski, 2 punkty Mroczka i 1 punkt dla Pawła Staszka, który na jednym kole kończy ten bieg. I króciutkie podsumowanie, proszę Państwa. Paweł Staszek 1 punkt, a więc ma tych punktów 10 dzisiaj. Artur Mroczka 2, czyli zdobył punktów 8, a więc 18 punktów ma ta para i drugie miejsce to już wiemy. Z kolei Tomek Chrzanowski wygrał bieg, czyli ma punktów 11. 4 punkty Marcina Jędrzejewskiego dzisiaj, to jest punktów 15, a to, proszę Państwa, oznacza, że znamy już kolejność, jaka dzisiaj na torze w Grudziądzu. Buczkowski, Brzozowski pierwsze miejsce, potem Staszek i Mroczka, na miejscu trzecim Puszakowski i Słaboń, na czwartym Chrzanowski, Jędrzejewski, miejsce piąte to Klaus Wissing i Corneliusen i miejsce szóste ostatnie Knap i Jamroży. To jest kolejność, jak chodzi o rundę zasadniczą. My popatrzmy na powtórki, zapraszamy na przerwę kolejną, a po niej wracamy na dwa ostatnie biegi do Grudziądza, a o zasadach tych biegów i zasadzie nominacji opowiem Państwu za chwilkę.
Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.